Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Vader. Ostatnio zakończyliśmy przed rozpoczęciem drugiej misji, tak więc tutaj bez zbędnego... Chociaż w sumie zobaczyłbym jeszcze opcję zbadaj statek. Wow. Mogę zobaczyć kokpit. I to dosłownie mogę zobaczyć cały kokpit. Zacnie. God damn it, chyba żadna gra nie dawała do tej pory tej opcji, jeśli dobrze pamiętam. Czy mogę się mylić? Wow. To jest zacne. Tylko że za wiele to tu zrobić nie mogę chyba. No, mogę wyjść. No to wychodzimy. Nie ma co. Co to za skrzynka? O, god damn it. Ja mogę przechodzić sobie przez hangar. Ej, to jest zacna opcja. W sensie mogę zobaczyć statek, mój X-Wing, z każdej strony. Ciekawe, czy tak samo będzie później, jeśli chodzi o statek, który będziemy mieć w multiplayerze. Ale domyślam się, że tak, w jakimś stopniu. Wiecie, żeby zobaczyć, czy nasz statek, jakby jak on wygląda z każdej strony. To jest na pewno bardzo pomocne, jeśli chcemy go sobie personalizować, co będzie oczywiście z tego, co przynajmniej mi wiadomo, dostępne. Ale dobrze, odprawa. O, Wedge Antilles.
So where is it now?
I helped Talus Group chase it away from a medical convoy towards Yavin. It's pinned in the upper atmosphere with no hyperdrive, but too many fighters for Talus Group to handle alone.
This might work out for both of us. Come, meet our visitor.
Wedge Antilles, Rogue Squadron. I hear you're the reason I was able to finally get a comm through. I have a Star Destroyer problem that Vanguard might be able to help me solve.
No nie ma problemu, mordy.
Star Destroyer for Project Starhawk intact. Now we prove what Vanguard's made of. Wedge, if you would.
Would you? You would? Could you? Oczywiście, że mógłby. God damn it. Dobrze, no to rozpocznijmy odprawę. Drodzy panowie, nie ma co zwlekać, zaczynajmy.
As you may have overheard, Talus Group has cornered the Imperial Star Destroyer Victorum above the planet Yavin.
Nad planetą Yavin, czyli wracamy nad Yavin.
They're in trouble, but it's presented a great opportunity for us to jump in and not only disable that Star Destroyer, but to seize control. So first, we need to give ourselves some cover by knocking out the turrets.
Okej. Okej, czyli musimy zniszczyć wieżyczki.
Naturally, if it helps take out the targeting system, that'll buy us even more time. Next, we need to prepare the Star Destroyer for boarding.
Dobra.
You'll need to find a potential breach point in the Victorum's hull, preferably near the bridge. Once you find a good spot, bombard it until the hull is breached.
Okej.
However, we can expect that the Victorum still has plenty of TIE fighters. They will try to stop us. Once the skies are clear, we can bring in the boarding team.
A nie łatwiej będzie najpierw... No dobra, to zaraz powiem. Przepraszam, uderzyłem w mikrofon.
While our troops capture the bridge, Vanguard will defend the exterior from reinforcements. Once the boarding team has seized the bridge and is in control of the Star Destroyer, we'll rendezvous with the Temperance. Okay, I think I accidentally made stealing a Star Destroyer sound simple.
Okej.
Let's hope it is.
Okej. Nie byłoby łatwiej najpierw zniszczyć przyrządów celowniczych i w ogóle jakby systemu celowniczego statku, żeby później móc zniszczyć wieżyczki? W sensie wydaje mi się, że to mogłoby być łatwiejsze, ale zobaczymy, jak nas misja poprowadzi.
Sorry for the speedy introduction.
Pogadajmy z Wedge'em.
But Talus Group was counting on me to get reinforcements fast. Your commander says you have talent. Enough to steal a Star Destroyer and get away with it. Normally, I'd have Rogue Squadron for this, but General Syndulla gave me a temporary assignment on Project Starhawk.
O, generał Syndulla.
Meanwhile, Rogue is handling, well, that's classified too.
Ją znamy też, nie? <laughs>
General Syndulla keeps us busy. Your commander and I have something in common. I once flew for the Empire too, at Skystrike Academy.
No tak.
Turning to the Rebellion was the smartest move I ever made. I wish more of my friends had done the same. Look, I appreciate the talk, but Talus Group's waiting for us.
Pamiętajmy, że Wedge przeszedł do rebeliantów, kiedy był dość młody. W sensie, no, może nie od razu na początku całej tej wojny, ale myślę, że stosunkowo wcześnie, ponieważ o tym traktował jeden z odcinków w Rebeliantach, jeśli dobrze pamiętam. W drugim sezonie, jeśli się nie mylę. Mogę się mylić.
A Star Destroyer? Aren't you tossing him in the deep end a little early, Lyndon?
Vanguard can handle it, can't you? Besides, Project Starhawk needs that Star Destroyer for, well, you know.
You know. <laughs> No spoko.
Wedge made a name for himself in the Battle of Yavin.
Tylko my nie wiemy.
He knows that system better than the Empire ever did.
Więc ja mam nadzieję, że za jakiś czas ta tajemnica stanie się znanym faktem.
You'll be fighting on Rebellion's own turf. So if Wedge has any advice, he'd be smart to listen.
No dobrze.
You know, a wounded Krakana can still bite. Just watch yourself around that Star Destroyer, huh?
Get out there as soon as you can.
No dobra. No dobrze. Tak zrobimy. Dobra, nie ma co czekać, odprawa już była, wiemy, co mamy zrobić. Czyli ogólnie przejmujemy Gwiezdny Niszczyciel. Naszym zadaniem jest dosłownie unieszkodliwić go i przedrzeć się na mostek i później osłaniać nasze oddziały. To jest dość proste. Zobaczymy, co powie Grace o tym.
So, you're headed to Yavin. In exalted company, it seems.
And now we know Project Starhawk needs an Imperial Star Destroyer.
That's enough firepower to tackle a small fleet, or a means to catch the Empire off guard. But that wouldn't warrant all this secrecy. There must be more to the commander's plan. We'll just have to trust him. Too bad there isn't an easier way to get what we need.
No tak.
Even a damaged Star Destroyer has deck upon deck of Durasteel plating, turrets, shields. My poor bigoted father called Star Destroyers the fists of the Empire. He wasn't wrong. But they can be beaten. If you're good and lucky. Let's stay optimistic. To Yavin, then.
No tak.
Let's not delay.
No dokładnie. Zanim zaczniemy jeszcze, chciałbym przeprosić, jeśli usłyszycie gdzieś w tle takie głośne, mocne bicie jakby o beton i jakby kucie, odgłosy takiego bardziej remontu, to serdecznie za to przepraszam, nie mam na to wpływu. Właścicielka jakby mieszkania, czy można powiedzieć kamienicy, w której mieszkam, wzięła i stwierdziła, że piątek wieczór to jest najlepszy moment, żeby zlecić firmie wymianę dywanu na jakby korytarzu. Chociaż mam wrażenie, że oni wymieniają całą podłogę, tak więc serdecznie przepraszam, no ale z tym nic nie jestem w stanie zrobić, nie jestem w stanie ich jakby przegonić. Ale dobrze, przygotujmy się do startu.
Commander wants you in an X-Wing for this mission. Got you outfitted with ion missiles.
Okej.
They disable enemy fighters and they'll disable subsystems on enemy battleships too.
Okej, czyli dostaliśmy rakiety jonowe tutaj. Również, jak mniemam, bo zwykłe pewnie strzały i pewnie być może zwykłe rakiety również. Ale to dobrze, no dobra, to rozpoczynamy misję. Nie ma co tutaj przeciągać tego. Bardzo ciekawe i bardzo fajne jest to, że uczestniczymy w wydarzeniach niedaleko po zakończeniu szóstej części Gwiezdnych Wojen. Czyli jesteśmy jakby bardzo blisko w ogóle całego tego konfliktu jeszcze. Zanim prawdopodobnie stała się w ogóle... Zanim doszło do narady przywódców Imperium opisanych w końcu i początku. Jak to niski?
Always brings back memories.
God damn it.
Let's hope for some of that Skywalker luck today.
Sekunda. O, szparagi. Dobrze, już jestem podpięty, przepraszam. Ładowałem dzisiaj ten pad. Coś się mnie nie słucha. O wow, ale to ładnie wygląda tutaj.
This is Talus Leader, calling for immediate assistance.
Co? No. Dobrze. Weźmy troszkę sobie ten...
Good to see you, Wedge. We've taken heavy losses. We need that Star Destroyer stopped.
Weźmy sobie troszkę, podnieśmy
You're what?
poziom przyspieszenia, w sensie... Interceptory.
Right through our fighters. Vanguard, prioritize targets.
Może przejdźmy na trochę szybsze. Okej, dobra.
I'm in formation.
Przyda się. Broń jonowa powoduje minimalne uszkodzenia kadłuba. Ej, goddammit, ja mam ten, rakiety jonowe, tak? Teraz. Okej. Shit, zapomniałem.
We'll finish them off.
Dobra, pora wziąć...
Copy that. One behind us.
Au. Jak to? Dogonię go czy nie dogonię go?
That's it. Push the Imperials back. You got it. The Star Destroyer just launched a new swarm of TIE Interceptors. Stay sharp.
Okej, mamy go. Oj, wej. Dobra, next one. Dobra, staram się zgubić tych ludzi.
Locking on.
Aj.
That's no good. You're good now.
Aj, god damn it. Okej. Zniszczyliśmy tego typa, co mieliśmy go na ogonie. Teraz pora na drugiego.
They have a lock.
Yeah. Okej.
That's almost all of them. Then don't stop now. Well, thanks.
Dobra, kolejny. Jak to poza zasięgiem? Dobra, lecimy po kolegę. Yeah, mamy go.
That's it. All ties down. Good job, Vanguard.
Okej, mamy go.
Okay, regroup on Talus Leader.
Dobra, teraz będzie ciekawie.
Taking heavy losses.
Jak mnie mam.
We need to make a few repairs.
Pora się naprawić troszkę.
Get ourselves out of here.
Roger that, Talus Leader. And don't worry about the Imperials. We'll keep them busy.
You're really gonna steal that Star Destroyer?
That's the plan.
Okej.
Dobra, pora zawrócić, troszkę przegrupować się. Dobrze, jesteśmy w formacji.
On me. Let's head for the Victorum.
Obrót. Obniżamy o połowę. Podążamy za Wedge'em. O połowę. Jeszcze. O, teraz będzie idealnie. Ja osobiście bym najpierw ja wiem, że oni mnie nie słyszą.
Before they open fire on us.
Okej. Mogę z przodu albo z tyłu statku. Okej. A w jaki sposób mogę to zmienić? Okej. Wow, czyli mogę albo na przód, albo na tył. Ej, to jest zacne, dobrze wiedzieć.
Let's do it.
Dobrze, no, idealnie. Czyli jakby poszli dokładnie w to, o czym mówiłem.
No wonder Talus just chasing it here.
W górę. To jest taktyka, która zawsze działała w Battlefrontach i tak dalej. Czyli tworzymy sobie najdłuższy, jaki można... Najdłuższy odcinek, jaki można. Lecąc w górę najlepiej.
Right here and ready to go. Star Destroyer targeting's out for good.
Okej.
The U-Wings can get in safely.
Okej.
This is our chance to capture that Star Destroyer. If we take the bridge, we'll have access to its internal systems. Scan for a breach point, so we can send in a boarding team. You're up, 5.
Breaching a Star Destroyer, just like the old days.
Wow, blisko było, mordo.
Story incoming.
Wiem.
Sure. Just tell me when I can turn my comms back on. If your comms are off, how can we tell you to... Oh, forget it.
Here I am. Here, we can send a team in here.
Imperial fighters incoming.
Okej.
Give it a punch, will you?
Co to?
Empire is locking onto me.
Right in the trash chute.
Now, push those last fighters back. Clear the skies.
Okej, dobra, zajmiemy się tym koleżką w takim razie.
On your wing.
Okej.
These Imperials just keep coming.
Na skrzydle, tak? Aj, auć. Gdzie on jest? Tutaj.
Interceptors on me. Can't shake 'em. Vanguard 5, help them out.
Don't stay in the clouds too long. Even this high up, the heat's gonna strip your hull.
No tak, to są chmury pewnie jakieś typu energetycznego. Ej, wej. Gonię za tym jednym, tak? Najgorzej. Nie, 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 nie. Wleciałem w chmurę, wleciałem w chmurę. Wyleć z tej... Shit. Okej, chwila. To są te przechwytujące myśliwce? Dobra.
Enemies toast. We're shooting.
Warto by je zniszczyć, bo one siedzą na dupie kolegi.
Thanks, 5.
Nie ma problemu, mordeczko. Zawsze. Dobra, i musimy pamiętać, żeby nie wlatywać w ten cholerny... W tą mgławicę, w te chmury. One są strasznie upierdliwe, jak widać.
Well, look at that. Ace shot.
Okej. No. Idealnie.
That's it. All fighters destroyed.
Czyli został niszczyciel, tak?
We can bring the boarding team in safely.
Okej, naprawimy sobie zawczasu.
Vanguard.
Dobra, no to lecimy za Wedge'em. Będziemy teraz pewnie niszczyć wieżyczki, co? Dobra. Nie wyprzedzamy. Tutaj sobie lepiej zbilansować.
Boarding team, we have you on our sights. Ready to take on the Star Destroyer?
Okej. Przyleciały bombowce.
Just get us there and we'll do the rest.
Nie, to są statki desantowe, tak?
Guide those U-wings into position. Stay sharp.
What about the Star
Okej, Wedge.
If our boarding party takes the bridge, they'll slice internal security systems. The crew won't be a problem, but they'll consider access.
And all the blast doors locked.
Perfekcyjnie wleciałem w Wedge'a. A, obrywamy.
Got an Imperial carrier. They're launching reinforcements.
They're not giving up the Victorum without a fight.
Okej.
Vanguard, take down that cruiser.
Dobra. No to lecimy po kolega. Menu celów. Systemy flagowca, żeby skupić się na podsystemach zabójczego Gwiezdnego Niszczyciela albo na wszystkich wrogów, żeby obrać za cel przeciwników. Okej. Mogę otworzyć menu celów. Wow! Ej, tego to nigdy nie było. Nie przypominam sobie, żeby w jakiejkolwiek grze to było. Ale to już moja pamięć szwankuje, więc... Wszyscy wrogowie, tak? No dobrze.
Enemy destroyed. Boarding team here. We've secured the breach point.
Copy that. One behind us.
Use your ion missiles against the shields.
Okej. Troszkę w niego wleciałem, ale tam nieważne.
Enemy's locked onto me.
No need to thank me.
Nice one.
Okej. Nie wlatujemy za bardzo w chmury. One more time.
Nice. Ion missiles are great against shields.
We're wearing the carrier down. Keep at it.
Chyba we mnie przywaliła, nie wiem.
Frisk does it again.
Okej, za chwilę zniszczymy ten transportowiec, jak mnie mam.
Take that carrier down.
Taki mam zamiar, chłopie. Już mamy go, jest!
Lucky I was around.
Idealnie.
Phew. Carrier destroyed. Finally. Great work. All right, team. Let's finish off the rest.
O, świetnie, przywaliłem. Fenomenalnie przypieprzyłem.
The blast doors!
Dobra, pora zniszczyć resztę interceptorów.
Enemy's hunting ya!
I taje. No dobrze. O, przeleciał centralnie pode mną. Kto by się spodziewał?
You set 'em up, I'll knock 'em down.
Idealnie. Next one. Gdzie on jest? Gdzie jest kolega? Tu jest kolega.
This is how it ends.
Ha. Okej. Mamy go. A. Za szybko mi mignął. Dobra. I czy... Nie, nie wierzę, jak to poza zasięgiem. Dojadę cię, typie. Dobranoc. Okej. No to został niszczyciel.
Regroup at my position.
Gdzie jesteś, Wedge? Przegrupujmy się, jak ludzie. I nie tylko. Gdzie jest Wedge? Hej, Wedge.
On me, Vanguard. Let's regroup at the Victorum. The boarding team might need support. We're almost through those blast doors.
Okej. Wrzućmy sobie na przodek, bo to się może teraz przydać. Czy kolejny kwazar? Świetnie.
Make that 3 carriers.
3.
That's a lot. Get ready, everyone.
To wcale nie nastraja pozytywnie.
Taking control now.
Okej. Ej. Yeah!
That Star Destroyer's taking down its own carrier. What a sight.
<laughs> No nie.
Yes, the ship is ours.
Kurde.
Did it!
Dość szybko mi to poszło tak naprawdę, ale to dobrze.
Project Starhawk has a Star Destroyer.
Yeah! Mamy to.
You can take it from here, Vanguard. I'll escort Talus Group to safe harbor.
Yeah!
Great work.
Zrobiliśmy to.
General Syndulla will be impressed.
Cieszy mnie to niesamowicie, że będzie pod wrażeniem. Jest! Mamy to. Tylko oczywiście medal skuteczności poniżej 13 minut lub mniej. God damn it. Dobrze, ale mamy większość zrobioną. Odkryto punkt wejścia na Victorum przy pierwszym... No, come on, było na tym, było podane na odprawie, tak? Więc to nie było całkiem ciężkie. Uratowano Friska przed zabójczym ogonem. Okej, dobra. Przypadkiem, bo przypadkiem to wyszło, ale dało radę. No dobra. Kontynuuj. W takim razie. Niemniej jednak wydaje mi się, że tutaj Skończymy ten odcinek. Ja wiem, że to nie jest za długo, natomiast wydaje mi się, że tak co misję będzie to odpowiednie, szczególnie, że tych misji za dużo nie ma też, więc bez przesady. Natomiast dobrze, pogadamy sobie tutaj ze wszystkimi i zbadamy sobie, co mamy dopiero w następnym odcinku, który powinien ukazać się notabene jeszcze dzisiaj, w sensie w sobotę, bo ten odcinek, który nagrywam teraz, pokaże się w sobotę rano. Natomiast powinien pokazać się dzisiaj jeszcze jeden, w sobotę właśnie, po południu. Tak więc dobrze. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się i pamiętajcie, niech moc będzie z wami. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!